Elo widzowie, ogólnie to robimy jakby reakcję na pani browarkę, czy jakoś tak.
Ale bym se walnął browarka. I browarka do białego ranka.
Tylko będzie w przyspieszonym tempie, ale są napisy, bo nie mamy dużo czasu.
I browarka do białego ranka. I browarka do białego ranka. To z nami nie wypije, kupę w gaciach kryje.
Matko, co to jest?
Kupiłem kosiarkę w Castoramie, śmigam z nią jak pomylony. Nagle tu i padam na glebę, moje browar, moje szczęście. Palnę se gorące powietrze, mam głośnika to go wezmę, wpadły ziomki, będzie impreza, olać koszenie może poczeka. Kiedy pusta szklanka, nalej mi browarka, nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Kiedy pusta szklanka, nalej mi browarka, nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. I browarka do białego ranka, i browarka do białego ranka, i browarka do białego ranka. To z nami nie wypije, kupę w gaciach kryje. I browarka do białego ranka. Pij browarka do białego ranka, pij browarka do białego ranka. To z nami nie wypije, kupę w gaciach kryje.
Czasami nie wypije, kupę w gaciach kryje.
Siedzę se już lekko sfazowany, telefon dzwoni, kto to?
Kto to?
Ten zielony, co robił mielone.
Zielone. Gdy patapim z gwinta zostały
Brr, brr, patapim, prosto z gwinta łyk. Pijesz z nami browar albo gin, albo gin.
albo gin.
Pij browarka do białego ranka.
Ale ja się wkręciłam.
Pij browarka do białego ranka. Pij browarka do białego ranka. To z nami nie wypije, kupę w gaciach kryje. Brr, brr, patapim, prosto z gwinta łyk. Pijesz z nami browar albo gin, albo gin. Brr, brr, patapim, prosto z gwinta łyk. Pijesz z nami browar albo gin, albo gin.
No i już za chwilę będzie koniec.
To nasze reakcje i nawet spoko.
6 na 10.
A tak dla mnie ta 8,5. Nara.